Dobra. Topiki. Mamy oszczep. Mogę? Kurwa, no słabo to widzę. Daję. Zjedz. Masz pasywną regenerację. Mogę, mogę, mogę. Dobra, mam za mało czasu, muszę znowu do góry. Jeżeli ja tu padam na instancie, to muszę tak robić. Znaczy no są te bąbelki, no ja je widzę. A, no to nieźle. Czyli powiedzmy, nowa ciekawostka. Najpierw rurkę zrób. O kurwa, ty kim jesteś? Wioślak. Wioślak. O, jest, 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 jest gagatek. Jest na kogo czekamy. Widziałem go. Tylko na początku ja potrzebuję miejsce mieć. E, nara, nara. Kawałek pająka zostawiam, to zostawiam. Nos. Nara, nos. Część czerwonej mrówki, nara. O, fajnie, że pod wodą da się jeść. Fajnie, fajnie. Spełniona wilgoć leczy. Okej, dobra. To chodź. Ty, no czemuż nie leci bąbelek? A tu leci. No i dobra, dobra, zapiszemy jeszcze raz. Bo teraz jak się wypierdolę, to nie będę na Fort Piertę leciał. A, bo to jest dziurawe, tak? I dlatego powietrze wpada. Dobrze kumam? Do mordy może wylecieć. <laughs> No tu powinien mnie zjeść i ktoś tu szukał, taki achievement. W zębach ma coś wbite? Ty jest, zgniła włócznia z żądła. Bo to ja bym normalnie tego nie zobaczył. O, jest mój... O, jest, jest, jest! Jest mój kolega! Dobra. Tego zioma... Dobra, szukaliśmy. Chodź tu, śmieciu. Ej, no co, kolegę sobie przyprowadziłeś? Dobra, miło było. Co to za plemniki pływają? Jakieś gnojki. Dwa. Ja myślałem, że to jest jeden. Topiki zajebane. Symulator dupy. Co to daje ta włócznia? Tak, by the way. Leczy? Nie. Krytyk. A, minimalne większe obrażenia. Te dziady, ja ich słyszę. O, jest. Widzę. Dwa. Trzy hity i prawy. Prawy. Raz, dwa. Kurwa! Tego tarczy nie masz? I to jest dobre pytanie, na które chciałbym znać odpowiedź.
<laughs>
It was good while it lasted.
Gdzie on jest? Gdzie jesteś, pająk? Że dobrze sparowałem. Jeszcze raz się udało. Jak mnie najebał, jak burą sukę. Już myślałem, ja już byłem tak skupiony. Ja już myślałem, że niszczę, nie? Już byłem pewny. Albo ja, albo on. No jak zwykle on. Chyba musisz go ubić kamieniem, wtedy się... Rewanż? Kurwa, nie ma spania, rewanż! No i co jest, pająk zajebańcu? Kto jest kurą? Masz jeszcze! Masz, gnoju! Dobra, wiem, że już nie żyję. Już nie żyję, już zwyciężyłem. No szkoda, że tylko tam itemy nam wylądowały w pizdiet. Dwa razy to tam trzy razy zblokowałem jakby dobrze, bo te iskry, no, były, były. No ta gra jest ogólnie droga, tak czy siak. No nie jest tania. Ja spadam, dobra. Dzięki Przemo, trzymaj się, fajnie, że wpadłeś. Miłego wieczoru. Ja tu jeszcze pokombinuję troszeczkę. Na pewno jakiegoś topiki muszę tutaj, wiesz, kalafon. Tak nie będzie. Tak nie będzie łatwo.
I don't want any trouble, Ant.
Rozmykam, bo mnie popierdol, jak tego oglądam. Ty w chuj. Aha, dzięki, fajnie. To jest wsparcie. Jeszcze będziesz mówił, a kiedy ground, grounded drugi raz? Zagraj, please. <laughs> Tak, na pewno. Nie? Tak byś, byś pewnie pisał. Nie, to byś pewnie pisał, kiedy Fresh Woman na V R-ze. Pewno. Już się rozgryzłem. Już mówił. Kiedy Fresh Woman. O! Topik. osiem, sześć. Leży. Ile one biją, no! Te topiki to są jakieś nienormalne. Kawałek topika. Całe E Q mam już rozpieprzone. Dobra, to idę do domu. Co wam powiem? Nie. A, Boże, nie pogoniec, tylko nie ty! Mordo! Mordo, weź! Pierdolę, pogońce, jakieś bydlaki mi tu chodzą.
That was refreshing.
A chociaż dobrze teraz widzę cokolwiek na ekranie. Nie jest druga w nocy, tam trzecia co była. Kurde, widziałem nic. Mamy nową rzecz, analizuj. Włócznia żądła, aha. O co chodzi w tej grze? Jesteśmy... W skrócie. Zostaliśmy zmniejszeni, przez co chcemy wrócić do normalnych rozmiarów i nam taki robot, który się nazywa Burger, pomóc mu znaleźć takie pamięć, super scalaki. I dzięki temu e, on jakoś tam sobie ogarnie i wrócimy do normalnych rozmiarów. Tylko że musimy eksplorować laboratoria, które są w różnych e, miejsc, rejonach na mapie. Przez co no, musimy sobie jakby robić coraz mocniejszy ekwipunek, coraz mocniejszy i coraz mo- mocniejszymi potworami walczyć. Co ja to ogarniam w tej grze. Ja tyle ogarniam. Teraz niby, e, no jest motyw taki, że tam gdzie są te topiki, potrzebujemy e, takie coś, żeby pod wodą oddychać. A my no nie bardzo mamy jak, no bo jest no Kurde, ciężko te topiki nakopać, nie? Jak mam nabić te topiki, jak one są takie silne? No ja sobie próbuję jakoś to zrobić, ale <laughs> jestem strasznie słaby, no. Staram się, ale jestem słabiutki. No, mają, no. A, ty, ja wiem, jakbyś mi pomógł. Zapierdzielibyś mi pół bazy i powiedział, fajną miałeś bazę, nie? Coś mi się tak wydaje. I bym wyszedł, no tak, no. Albo byś mi... Szybka reklamacja, no to ja mam... No wadzi młotek, jagodowa skóra. Jeden, dwa, trzy, cztery. I teraz owadzi młotek. Let's get it poppin'. Tak jest. No i dobra, mamy młotek tier dwa. Spoko, jakiś tam progresik delikatny jest. Nie za duży, czyli dzisiaj topór tier dwa, młot tier dwa. To dalej. Chwila, przecież to były te tiktaki i tu było coś potrzebne, żeby to kopać. Ja to pamiętam. Ja mogę? Haha! Dawaj ją! I gitara. Dobra, czyli muszę naprawić cały ekwipunek, to jest raz. Dwa, tą miętówkę trzeba sprawdzić, co ona tam ciekawego ma. Sprawdźmy to. Niepospolite. Miętowa strzała. Mam, to mam, to mam. Pieczeń mam, to mam, to mam. To też mam. Dobra, zobaczmy te strzały. Miętowa strzała. Jeżasta strzała. Świeże. A, świeże obrażenia. Nie wiem, skąd coś takiego wziąć, także... Luwa. Wracamy z powrotem na chatę. Ekwipunek mamy naprawiony. Wszystko mam naprawione. Nie, no coraz lepiej nam to idzie. Jeżeli my mamy już lekki podjazd pod takiego krokodyla, no to... Kuźwa, nie no, Tomcio. Tomcio, Chromcio się zaczyna zawadiaka. <laughs> Końc napisu.
Science, you are off the hook.
Nie no, to z humorkiem, nie? Nektar? Ty, siedzi tam, widzisz go? Oku, widzisz go? Próbujemy robić podjazd? Dobra, walimy go.
Mm. Damn, give me a plate. It's no lemon crime, but...
Widzisz go? Ja czy on, ja czy on. Rzadko się zdarza, żebym się tak... No witam, witam. No i co jest krzyżak? Co jest krzyżak? Chłopcze. Ja jestem tutaj niezniszczalny. Ej, nie, ja zaraz z tym pogońcem walczę. O nie, dobra, z nimi nie walczę. To są jakieś koksy, nie wiem, co to lata.
Having a little peek, spotted you.
Komar? Rąbanie świeże cięte, rozbijanie. Tier dwa. Nie da rady. Komarami się boję. Spróbować z tymi komarami, ale wątpię. Szczerze wątpię. <gasps> A kurwa! A kurwa! Ale mi dał! Ale mi zajebał w łeb! Ah, no dobra, no nie, nie mam pojęcia jak te, jak niektóre... Znaczy najważniejsze to jest ogarnięcie jak te... Jak te... Najgorzej to ogarnąć jak te... Jak te potwory atakują i tak dalej. No to jest chyba najgorsze, żeby to wyczuć. Jak się wyczuje, myślę, że to jest takie pozdro, nie? Pozdro sześćset. Teraz zapisuję i idziemy tam pływać. O, jest gagatek. Mam miejsce? Mam.
Smoku continuar mówi nie zesraj się, dasz rada stary.
Damy radę, damy radę. Ty, ale no nie chcesz mi powiedzieć, że Grounded nie jest dobry. Nie wiem, dla mnie jest dobry na przykład. Jakby dla mnie, jakby mi się to nie podobało, w to nie grał. No nie ma opcji. Przeciętne? O, widzisz, no to dla mnie jest na przykład dobre. Ja tu mam takie skupienie. Leżą. Dobra, no pobiliśmy topiki. Mamy surowce, które pozwolą nam zdo- e, tą maskę pod wodą, że będziemy mieć więcej czasu. Także nasza misja została spełniona już. Wykonana, spełniona, wszystko naraz. Jedyny klient to jest ponurak. Nie ponurak, tylko pogoniec. Ponurak mi się z Harrym Potterem popierdoliło. O nie, to ponurak! Aaa! Dobra, dobra. Ja kontra czerp. Yy, ja kontra pogoniec.
Ah, poison!
No i mniej więcej tu będzie koniec odcinka, nie?